Cisza często krzyczy najgłośniej. Wypełnia przestrzenie między nami. Telefon, który nigdy nie zadzwonił. Dłoń, której nie wyciągnięto. Te chwile rozciągają się w dni, potem w lata. Samo powietrze wydaje się gęste od wszystkich niewypowiedzianych słów. To szczególny rodzaj bólu, ta cisza. Nie jest pusta. Jest pełna tego, co mogłoby być, co powinno było być. Ta cisza nie jest spokojna, jest niespokojna. Kłębi się we mnie. Przypomina mi o straconych szansach, okazjach do nawiązania więzi, które wymknęły się. Jakby patrzeć na drzwi zamykające się cicho, ale stanowczo, wiedząc, że powinno się było zapukać, wiedząc, że powinno się było odezwać. Ciężar tej bezczynności jest ogromny, osiada głęboko w moich kościach, zimna, twarda prawda. To jest ból powstrzymywania się. Najgłębsze rany często pochodzą z tej pustki. Są słowa, które tkwią w sercu. Kocham cię jest jednym z nich. Takie proste, takie potężne. A jednak ile razy pozostało zamknięte w środku. Strach trzymał klucz. Strach przed odrzuceniem. Strach, że będzie się kimś za bardzo, albo kimś niewystarczającym. Każde niewypowiedziane kocham cię było straconą szansą na ciepło, niezbudowanym mostem, chwilą czystej więzi oddaną ciszy. Serce wiedziało, ale głos zawodził. Gap, dwa S. Potem jest przepraszam, dwa małe słowa, zdolne tak wiele naprawić. Ale duma potrafi być potężnym murem. Wstyd potrafi uciszyć nawet najgłębszy żal, więc przeprosiny pozostają niewypowiedziane. Rana się utrzymuje, czasami ropieje. Tworzy dystans, który słowa mogłyby przełamać. Niewypowiedziane przepraszam pozwala ranom się pogłębiać. Odbiera szansę na naprawę, na wybaczenie, na nowy początek. Żal jest ciężkim cieniem. Podąża tuż za niewypowiedzianymi słowami. Patrzę teraz wstecz. Widzę twarze. Wyraźnie widzę chwile. Szanse, które przeminęły. Rozmowy, które nigdy się nie zaczęły. Co by było, gdyby?
To pytanie rozbrzmiewa echem. Co by było, gdybym się odezwał? Co by było, gdybym znalazł odwagę? To są duchy, które nawiedzają ciche godziny. Duchy utraconych więzi. Szepczą o tym, co mogłoby być. Te niewyrażone uczucia tworzą przepaście. Relacje, które mogłyby się pogłębić, zamiast tego wygasły. Przyjaźnie, które pękły pod ciężarem domysłów, ponieważ prawda nigdy nie została wyjawiona. Miłość, która pozostała niewyrażona. Ból, który pozostał niedostrzeżony. Okazje do prawdziwej intymności, do rzeczywistego zrozumienia przeciekły mi między palcami. Wszystko dlatego, że słowa utknęły w gardle. Ale ten ból, ten żal może być nauczycielem, czasami surowym, ale jednak nauczycielem. Pokazuje nam, co naprawdę się liczy. Podkreśla głęboką ludzką potrzebę więzi. Przypomina nam, że nasze głosy mają moc, że nasze prawdy zasługują na to, by być usłyszane. Ten ból może być katalizatorem zmiany. Nadal istnieje możliwość, szansa, by odnaleźć swój głos, nawet jeśli pierwotna chwila minęła. Wypowiadanie tych prawd może być głęboko uzdrawiające, przede wszystkim dla nas samych. Może zapisujemy je w dzienniku, może mówimy je zaufanemu przyjacielowi, albo nawet do pamięci o tej osobie. Akt nadania głosu temu, co było ukryte, może zdjąć ogromny ciężar. Chodzi o odzyskanie naszej historii. To wymaga odwagi, prawdziwej odwagi. Nie tej, która krzyczy i rzuca się w oczy, ale tej, która siada naprzeciwko drugiego człowieka i mówi: to jestem ja, bez tarczy, bez roli, bez udawania. To właśnie ta odwaga leczy, albo ratuje to, co jeszcze się da.